No chodźcie, szósteczki, do tatusia. O kurwa.
Dwadzieścia orenów dla wujka!
Zobacz, obudził się.
Zwariowałeś? Nie wchodź tam!
Zawrzyj gębę, jest skuty, nic mi nie zrobi. Prawda, mistrzu Geralcie? Powtórz rzut.
Bo co?
Kości się nie poturlały.
Że niby oszukuję? Odszczekaj to!
Ty patrz, znowu się obudził.
Łowca potworów, patrzcie go! Zwykły kurwi syn!
Słyszałem, że wiedźmini to sieroty zbierane po gościńcach. Eksperymenta na nich robią.
Ponoć w przesilenie z wiedźmami się dupcą.
Stąd te ślipia plugawe.
Wystarczy. Odczepić go i zaprowadzić do pokoju zwierzeń.
Myślałem, że nie żyjesz.
Nie tak łatwo mnie zabić. Dotąd nie było okazji. Vernon Roche.
Chędasz się.
Nieładnie. A tyle razem przeszliśmy.
Wtedy graliśmy razem, a teraz nawet siedzimy po dwóch różnych stronach stołu.
Możesz to zmienić.
Mam ci usiąść na kolanach?
Wes! Rozkuj go. Opowiesz mi wszystko, co pamiętasz. O szturmie i o tym, co wydarzyło się w samotni.
A jeśli odmówię?
Jeśli odmówisz, będę cię bił. Dowodzę oddziałami specjalnymi od dawna. Mam do tego rękę. Jesteś Wiedźminem. Zniesiesz dużo.
Żebyś wiedział.
Najwyżej wrócisz do lochu, a jutro publicznie cię wytrzebią, obedrą ze skóry i powieszą.
Tak za nic?
Za Temerię.
Chwalebne. Od czego mam zacząć?
To był długi dzień. Zacznij więc od tego, co ważne.
I żeby było jasne, byłem ostatnią osobą, która paliła się do bitwy. Po prostu królowi się nie odmawia.
Wiedźminie, śpicie?
Ach.
Jego wysokość król Temerii, Pontaru, Mahakamu i Soden, senior protektor Bruges, wzywa mistrza Geralta do siebie.
Przekaż, że zaraz będę.
Przykro mi, że przeszkadzam, ale król...
Wiemy.
Udanego dnia, pani, Wiedźminie.
Głupia wojna. A mogliśmy miło spędzić poranek.
Geralt, przecież królowie nie prowadzą głupich wojen.
Mądrych wojen nie ma, Triss.
Co w takim razie powinnam doradzić naszemu chutliwemu monarsze?
Nie zakochiwać się, nie płodzić bękartów. Nie wywoływać głupich wojen.
<laughs> Genialne. Ale zdajesz sobie sprawę, że te bękarty mogą w przyszłości ubiegać się o tron i wywołać jeszcze głupszą wojnę.
Co nie zmienia faktu, że...
Ta. Foltest i reszta królów północy tuzami intelektu i ogłady być może nie są, ale lepszych nie mamy.
Dlatego pójdę do niego i będę chronił, jeśli będzie trzeba. Ale po zdobyciu zamku opuszczamy dwór.
Znów śniłeś o dzikim gonie.
Mhm. Jeden ze zwiadowców zarzeka się, że widział smoka nad rzeką. Twierdzi, że natknął się na komando Scoia'tael i byłoby po nim, ale nadleciał smok. Elfy padły na ziemię, bijąc pokłony, a on uciekł.
W centrum cywilizacji? Geralt. Poza tym, z tego co pamiętam, wiedźmini nie polują na smoki. Czy coś się zmieniło w tej kwestii?
Nie, masz rację, smoka tu raczej nie ma. Ale może jest widłogon albo oszlusk, wyrośnięta wiwerna.
Sądzę, że w tej historii prawdziwe jest jedynie to, że zwiadowca czmychnął przed elfami.
Jak się udała sekcja niedoszłego królobójcy?
Koszmar. Minął już miesiąc, od kiedy go zabiłeś. Ludzie króla próbowali zrobić sekcję sami. Banda amatorów. To, co przyjechało na wozie, trudno nazwać zwłokami.
Król nie ufa nikomu. Ustaliłaś coś?
Źrenice adaptowały się do światła. Prawdopodobnie widział w ciemności równie dobrze jak ty. Nie byłam w stanie ustalić jego wieku.
Chcesz powiedzieć, że zabójca, który miesiąc temu przekradł się przez wszystkie straże i nieomal zabił króla i mnie, był wiedźminem?
Mówię tylko to, co wykazała sekcja. Nikomu nie chwaliłam się tymi rewelacjami i nie zamierzam.
Wiem, co to może dla ciebie oznaczać. Teraz jesteś obrońcą, królewskim wiedźminem, ale łaska pańska na pstrym koniu jeździ.
Mam przeczucie, że ten sen jest wyjątkowy. Szaleńczy bieg przez las i dziki gon. To moje ostatnie wspomnienia. Budzę się rano i staram się odtworzyć szczegóły. Jest w nim ukryta jakaś wskazówka. Coś, co pozwoli mi odzyskać pamięć.
Kto wie, sny mają wielką moc. Mówi się nawet, że kształtują rzeczywistość.
Wiele rzeczy się mówi. Problem w tym, że z reguły to bzdury.
Czas pokaże.
Pora zmierzyć się z chutliwym królem i jego głupią wojną.
Dołączę później.
O honor rębaczy z Greenfried się roz... O, patrz no młody, Wiedźmin idzie. Kto jak kto, ale Geralt z Rivii to ekspert od amuletów.
Chodź no, Wiedźminie. Nieźle napierdalają te trebusze.
Ci na murach muszą srać po gaciach.
Ponoć daleko na północy żyje plemię dzikusów.
I kradliśmy... Tfu! To jest, konfiskowaliśmy łodzie rybackie. Na tych łodziach przeprawimy się do miasta. Taki to plan ułożył dla nas jaśnie wielmożny.
Jak dobrze pójdzie, to przed zmierzchem będziemy pić wino w komnatach lawaletów.
Pójdzie dobrze.
Jak dobrze pójdzie, to przed zmierzchem...
Szukasz króla? Czeka przy machinie.
Przywdziejcie pancerz odwagi.
Przejścia nie Idź do Foltesta, bo się wkurzy i ci łapie.
Nie miejcie litości. Bogowie są z wami. Cokolwiek uczynicie, będzie wam odpuszczone. Do boju!
Piękny dzień na bitwę. Nie bójcie się, ekscelencjo. Jesteśmy poza zasięgiem kuszników.
Przyznaję, panie, iż nie jestem wojownikiem. Wolę raczej szermierkę słowem i piórem.
Wreszcie jesteś. Zdrajcy królestwa gotują smołę na murach, a ty zabawiasz się z królewską doradczynią.
Jak mogę ci pomóc, panie?
Idziemy do szturmu. Chcę, żebyś był przy mnie. Za mną, panowie! Nie dajmy czekać zdrajcom!
Panie, mieliśmy być poza zasięgiem.
To balista, ekscelencjo. Ramiona wzmocnione sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać bełty nawet na kilometr. Zabójcza i bardzo kosztowna broń. Doświadczona obsługa może strzelać nawet dwa razy na minutę. Ma jednak pewną wadę.
Wasza wysokość, proszę się ukryć.
W momencie strzału uderzenie ramion jest tak silne, że zmienia położenie balisty. Nie da się strzelić dwukrotnie w to samo miejsce.
Nie wiedziałem, że wasza wysokość zna się na inżynierii wojskowej.
Nie znam się. Dwa lata temu dałem te balisty baronowej na urodziny.
Panie!
Co sądzisz, ekscelencjo, o ludziach, którzy żyją mimo takich ran?
A co sądzisz, wasza wysokość, o żołnierzach, którzy takie rany zadają?
Ci już nie żyją.
Mistrzu Geralcie, liczę, że będziemy mieli okazję porozmawiać, gdy ucichnie bitewny zgiełk.
Ekscelencja wybaczy, ale opuszczam dwór najszybciej, jak będzie to możliwe.
Mogę spytać o powód?
Biorą mnie tu za kogoś, kim nie jestem.
Jak się zwą? Zaraz. Byłeś ze mną pod Brenną i w czasie kampanii Norman Sador, prawda? Wciąż jesteś strzelcem?
Tak, panie, los nie uśmiechnął się do mnie.
Ha! Normanie Sadorze, za wieloletnią służbę koronie mianuję cię dziesiętnikiem strzelców. No, do roboty, panowie. Nie ma co mi trężyć.
Wasza wysokość, proszę wybaczyć śmiałość pytania, lecz jestem zmuszony je zadać. Jaki los spotka królewskie bękarty, gdy... Y...
To nie są żadne bękarty. To moje dzieci. Jeszcze raz usłyszę słowo bękart i komuś stanie się krzywda.
Najjaśniejszy panie, proszę wybaczyć, jednakże prawo dziedziczenia jest niezwykle precyzyjne i...
W życiu mam prawo! Jak będzie trzeba, to je zmienię.